Nowe murale w województwie śląskim. Od kilku dni na mieszkańców Bytomia spogląda Salvador Dali. Tuż obok niego znajduje się bytomski lew, a także skrzydła. Autorkami muralu są Janina Partyka-Pojęta oraz Katarzyna Zachtej. Samo malowanie muralu trwało 3 dni.
Usiadłyśmy, zastanawiałyśmy się i są pewne takie elementy, które Kasia lubi, ja lubię i to są takimi elementami jak Salvador Dali, są maki, skrzydła i lew, czyli tutaj jest takie praktycznie są symbole, połączenie tych symboli tymi makami, tą przestrzenią przyrody. Śpiący lew jest to symbol Bytomia.
Jak tłumaczą autorki, Salvador Dali dlatego, że jest symbolem malarzy, lew, bo to symbol Bytomia, a na tle skrzydeł można się fotografować. Mural powstał w ramach małego grantu, na który przeznaczono 3000 zł.
Lokalizację wskazaliśmy wraz z Miejskim Zarządem Dróg i Mostów. Staramy się ozdabiać nasze przejścia podziemne, tak żeby nie były ponure i dzięki temu mamy tak dobry efekt jak ten przy ulicy Arki Bożka.
Kolejny mural będzie miał też Sosnowiec. Ten powstaje przy ulicy Kościelnej. Na razie jest tu rusztowanie, a miasto jeszcze nie zdradza, kto znajdzie się na muralu. Wiadomo jednak, że jego powstanie jest związane z obchodami święta miasta.
Ważna postać dla naszego miasta i z naszym miastem od urodzenia związana, tyle możemy powiedzieć, a artyści znani w naszym województwie, bo są między innymi twórcami muralu Riedla w Tychach, no wiadomo jak ważnej postaci dla Tychów, a z tego co wiem również ten mural w Tychach no, miał ogromne ciepłe przyjęcie.
Kolorowe murale na stałe wpisały się już w krajobraz miast województwa śląskiego i oby było ich więcej, bo im więcej ich będzie, tym mniej przestrzeni będą mieli wandale, którzy malują na ścianach swoje, często wulgarne bohomazy.